Dzień dobry Państwu, witam po raz kolejny w F N T Garage. Dzisiaj po pierwsze, pierwsza zmiana. Mam nadzieję, że troszeczkę lepiej mnie słychać. Mogę sobie odejść tu. Mogę odejść tu, słychać mnie? Kurwa, tu nawet mogę iść i będzie mnie słychać. O, słychać mnie? Powinno być słychać, bo jest nowy sprzęt. Ale my dzisiaj nie o tym, ponieważ to nie jest odcinek o sprzętach do nagrywania, tylko o sprzętach do modyfikowania, żeby auto wyglądało super, ponieważ po raz kolejny widzimy się w serii o nazwie Pimp My Lupo. Tutaj nasz lekki straganik, możemy go pokazać razem z operatorem. Kilka różnych rzeczy, które dzisiaj trafią na nasz samochód, przynajmniej mamy taką nadzieję. Mianowicie pierwsza modyfikacja, taka krateczka, będzie ona na naszych tylnych lampach w tym samochodzie, będzie robiła nam troszeczkę, ja nie wiem, co do czego można by było porównać. Myślę, że taki tuning delikatnie J D M, mimo tego, że samochód jest niemiecki, to taka jakaś namiastka Tokio, coś takiego. Tym bardziej, że jestem świeżo po oglądaniu, przypominaniu sobie wszystkich Szybkich i Wściekłych, więc ta jeszcze werwa do działania przy samochodach jest jeszcze większa. A do Szybkich i Wściekłych nawiązując, takie oto loteczki. Nie, nie jest to może spoiler, nie jest to może splitter, ale są to takie dodające agresywności nereczki, no, przyklejane na bardzo mocną najprawdopodobniej taśmę samoprzylepną, więc nie będzie z tym żadnego problemu. Prędkości, które osiąga ten samochód, nie zerwą tych loteczek. I to będziemy sobie jeszcze dokładnie obgadywali, gdzie to nakleimy, oczywiście w tym odcinku. Później co? Idzie lato, drodzy Państwo. Mamy drugiego kwietnia, jak to nagrywamy, także trzeba się przygotować na to, że słońce będzie nam w twarz świeciło, więc blenda w tym miejscu, żeby nie raziło jakoś specjalnie, też będzie naklejona właśnie coś takiego. Będzie nam te promienie słoneczne rozbijało. Następna modyfikacja, jaką sobie zrobimy, jest to taka okleina, jej na razie nie widać za dobrze, potem ją zobaczycie w pełnej okazałości. Jest to coś w podobie do tego, co będzie na tylnych lampach, ale troszeczkę większe. I to na tylnej ćwiarteczce z jednej i z drugiej strony nam zawędruje i będzie nam tam ładnie ten samochód odświeżać. No i oczywiście zakryje kilka rys, które są niepotrzebne. Tutaj, ja o, tej, ja, ja o tym bym na razie nie mówił. To bym na razie zostawił w tajemnicy, co to jest, ale jest to rzecz, która naprawdę odmłodzi to auto. Tutaj w tym wypadku będzie to wnętrze tego samochodu, drodzy Państwo, także to na razie odłożę. I tutaj ostatnia rolka, będziemy poprawiali, ponieważ ja nie wiem, czy pan, pan Władysław Bezdomny, od którego dostaliśmy to auto, czy umówił się na flaszkę z kolegami, wpadli na pomysł, żeby przyciemnić szyby. Możliwe, że tak było, ale my to zrobimy jeszcze raz, także zerwiemy tą folię i nakleimy tą. I tak jak już mówiłem, szyby muszą być przygotowane na słoneczne dni, także będziemy je przygotowywali. Zabierajmy się do roboty. O kurwo, ty jebana! E, nie w wodę, kurwo! Żyje. Trzeba to czymś przy tego. Dobra, drodzy Państwo, pierwszą modyfikacją, jaką sobie na dzisiaj zrobimy, bo teoretycznie powinna być z jednej strony najprostsza, bo to jest tylko przyklejenie, problem może być tylko z tym, żeby było to symetrycznie zrobione, no ale to powiedzmy, że drugorzędna sprawa. Na razie oczyśćmy sobie delikatnie tą powierzchnię, żeby to wszystko było tak jak, tak jak trzeba, tak jak Pan Jezus powiedział, te obłości takie tutaj sobie wyczyśćmy. O, proszę bardzo, jak ona to lubi. O, dobrze. Także to już mamy, to już mamy Przygotowane, czyli najłatwiejsza z tych wszystkich elementów rzecz mamy, do, mamy załatwioną, w sensie czynność jedną z najprostszych w tą stronę. Dobra, to jak widzicie sobie zrobiliśmy taką w miarę pomocniczą linię, żeby to jako tako wyglądało. Powiedzmy, że równolegle do tego tutaj łączenia idzie sobie ta taśma, żeby po prostu z drugiej strony była w miarę łatwość, żeby to było no, w miarę na podobnym poziomie, więc na tej mniej więcej wysokości. I teraz jakby to przenieść na drugą stronę. No dobra, ty, no to tak gdzieś powinno być, nie? O, jakoś tak. Dobra, jak to się mówi, nikt z tego nie będzie strzelał. I wydaje mi się, że jest całkiem, całkiem nieźle. Tego pewnie nie widać na kamerze. No dobra, to to co? Tamtą stronę sobie za chwilę umyjemy. A tu będziemy już przyklejali, no nie ma co. Tylko sobie podzielmy, żeby nie popierdzielić. To jest najdłuższe. Dobra, czyli moment of truth. Dobra, no to klejmy. Załapało. E, całkiem niezła może być ta taśma. Ależ ja nie lubię takich precyzyjnych zabaw. Okej, dobra, to tak, tu jest taka kropka, taki bąbelek powietrza, którego chyba tylko ja widzę. I to będzie nasz wskaźnik. Nie no, z tej strony to wygląda bardzo profesjonalna robota. Bez linijki, a wygląda jak od linijki, drodzy Państwo i drogi operatorzy. No dobra, to teraz, teraz przecieramy to. My przecieramy zderzak, a wy przecieracie oczy ze zdumienia, jak świetnie to wygląda. Tutaj trzeba najbardziej. Dobra, i powłoka zajebista, odtłuszczona. Dobra, ale w tej płaszczyźnie, czy tam góra do, do góry, dół do góry, przód do tyłu, tak? Dobra, to przyklejam. Dobra. No dobra, teraz będzie troszeczkę łatwiej, bo tak naprawdę tylko kwestia tutaj tej odległości. No ja to myślę, że teraz ktoś może być chętny, żeby pożyczyć od ciebie kluczyki i sobie je dorobić na lewo. Dobrze. I ostatnia loteczka. No i przyczepiamy. Zrywamy, odchodzimy. Kurwa, no nie jest źle. Dobra, czyli pierwszą modyfikację mamy już za sobą. Teraz, panie operatorze, jakie życzenia? Co teraz? Światła tył? Dobra, to przenosimy się do tyłu.
A weź, kurwa.
Mi się końcówka się nie z tej strony zabrałem za robotę, no ale nic. No. Taka to jest właśnie proza życia mechanika, czy tam tunera, czy jak to tam chce i jak to tam zwał.
No to jak widzicie, moi drodzy, znajdujemy się na tyle samochodu i uznaliśmy z operatorem, że żeby było to w pełni profesjonalne, to nie dość, że otworzymy klapę bagażnika, żeby to okleić, to jeszcze te lampy sobie odkręcimy. No to o co? Otwórzmy. Co za przypadek? Żeby tutaj naszykowany był przez nie wiadomo kogo zupełnym przypadkiem śrubokręt, który idealnie pasuje do tej śruby. Czy to jest w ogóle możliwe, drodzy Państwo? No pasuje jak tak zwany ulał, także bardzo fajne ułatwienie, przyspieszenie pracy, że już ten śrubokręt mamy naszykowany. Dobra, jedna już na łapie, teraz druga. Może mniej będzie widać, że mi się trzęsą przy tym zadaniu. Dobra, no to co? Próbujemy, nie? Jakoś tak. I jakoś tak, nie?
Most days I can barely leave my bed.
'Cause someone lives rent free inside my head. I say I'm not okay, I'm terrified when I go to sleep, when I close my eyes. What the hell am I supposed to do?
O, chyba się... Ty, no nie widzę, co się gnie. Nie, no to się wgięło, ten wzorek zasrany. Kurwa, co za syf. Dobra, chcesz to przejąć, operator? Bo mnie to chuj zaraz strzeli. Operator pracuje jak może, żeby to wyglądało. Straszna to jest robota.
Oh my God, I can't breathe, and I don't know why angels come and they leave.
Mili Państwo, sprzętu było troszeczkę za mało, teraz jest go od cholery i trochę. Między innymi płyn, który już oddaję operatorowi, bo go potrzebuję, żeby kleić na mokro, bo to faktycznie było troszeczkę złe z mojej strony, że tak się szybko <clears throat> za to zabrałem. Porwałem się, jak to się mówi, z motyką na słońce, a teraz już mamy to, co powinno być, czyli ja tutaj Państwa kładę i sobie razem wszystko wspólnie będziemy obserwować.
Into the midnight sky, you only know how much you meant. You only know the time we spent.
Zobaczcie teraz, co się dzieje. Teraz pierdolniecie. Mianowicie otwieramy kolejną walizkę, w której znajduje się taki oto sprzęt, mianowicie opalarken. Żebym sobie rękawiczek nie stopił.
Take the pain from my heart and make it whole again.
Jak to się jak to mówi szesnastolatka do swojego chłopaka wieczorem, pierwszy raz mam to w rękach. Kurwa, to jest bardzo mądre, że ja mam te rękawiczki teraz. Czekaj, ja ci to popryskam, żeby ci się nie tego, się nie zacinało. To już nawet sama, te, sama, sama, tempe, sama temperatura dużo wyciąga.
O kurwa, dobra! Dobra, poczekaj, poczekaj, bo to się otopi.
No dobra, ty, no to tutaj już można poobcinać, żeby nam to nie przeszkadzało do pewnego momentu. I tak weź tu po tym. Tu sobie upierdolimy. Tu, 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 tu z zapasem. Dobra, poczekaj, nagrzeję ci tak po pasku. No weź to spróbuj teraz wyraklować ten odcinek tutaj tak. Dobra, poczekaj. No to teraz kurwa, co jest mokre, a co nie. O, się kurwa dotknąłem tej końcówki. Chyba żeby może było trochę łatwiej, to takie wyklejanie stąd to sobie już na samochodzie zrobimy, żeby było trochę wyżej. Słuchaj, no z daleka jest okej. Nie no, z daleka wygląda dobrze, a w kamerze to już w ogóle. O, a wokół kamery zobacz, jak to fajnie wygląda.
Ja pierdolę.
No. No dobra, to co proszę pana, ja grzeję, pan klei, pan raklujesz.
Dokańcza te, już dopieszcza. To ja pokażę, o co chodzi z szybą, z szybami, jeżeli mówimy o przyciemnieniu i dlaczego chcemy zrobić tutaj to od nowa. Już pokazuję, tutaj mamy pierwsze, z jednej strony ułatwienie, bo klapa nam się otwiera, to jest bardzo fajna sprawa, ponieważ dojście jest bardzo przyjemne, ale spójrzmy. Tu widać to na kamerze, że tutaj mamy delikatne odklejki. Tutaj takie żyłki powietrza nam przechodzą przez dość duży element tej szyby. Tutaj w ogóle coś się naderwało. Nie ma kawałka folii. Tutaj kolejne żyłeczki. Tu też. Także trzeba to będzie poprawić. Tutaj folii ewidentnie zabrakło w tym miejscu. Jest goła szyba. Tego niby nie widać z daleka, no ale musi być to profesjonalnie wykonane. Ta szyba lepiej, ale tutaj też ja spróbuję to zakryć z drugiej strony ręką. Nie wiem, czy dosięgnę. Jeszcze gorzej widać. Są tu też takie pręgi powietrza z jednej i z drugiej strony. Nie jest to, tak, tutaj nawet można by powiedzieć, że jest to dopuszczalne, ale ta tylnia szyba najbardziej potrzebuje poprawy. Także my tutaj kończymy tą lewą stronę. Zobaczymy się jeszcze chwilę przy tej prawej lampie, a potem będziemy przechodzili do następnych rzeczy. Nie na sto procent dzisiaj będziemy robili te, te szyby. Nie wiem, czy zostanie nam czasu, ponieważ mamy jeszcze kilka rzeczy. Ale jeżeli nie w tym, to w następnym odcinku Pimp My Lupo będziemy się tym, drodzy Państwo, zajmować, także nic nam nie ucieknie. Jedną lampkę mamy już skończoną, także żeby czasu nie tracić, zabieramy się za drugą. Już zaczynamy wszystko od razu zwilżać, mądrzejsi o poprzednie wydarzenia. Dobra, to już jest zwilżone? Nie.
Nie.
To zwilżmy. Wiesz co, teraz to chuj, po chuju, chyba lepiej trochę przykleić chociaż.
Please, God, can you give me some relief? I've been out here hiding
O kurwa, szefie. Troszkę za mocno. Dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Kurwo jebana, patrz, dawaj to. Trzeba tu złapać.
Ja pierdolę.
Troszkę za dużo siły.
like a thief. I pull the windows down when I feel low. Keep
Teraz akcja warta precyzji chirurga. Tak, precyzja chirurga jest teraz pożądana.
Chirurdzy są w cenie. O kurwa. No nie no, trzeba to zdjąć w pizdu i cholera, no za, zobacz.
Także to...
Jak, jak.
Aha.
my demons close so nobody knows the side that lives inside of me.
No to, mili Państwo, jak widzicie, this is heaven. Cytując Szybkich i Wściekłych. O!
I teraz tak, doszliśmy do wniosku, że pewnie to, wiesz, też to widzieliście. W momencie, kiedy mamy oklejene te dwie lampy, ten paseczek tutaj wygląda goło i operator wpadł na taki pomysł, ja to jak najbardziej popieram, że warto by to było też okleić, ale nie w tą folię, bo ona jest dość zbyt, zbyt taka no rzadka, jakby to powiedzieć, te oczka są zbyt duże, źle by to wyglądało, ale teraz tutaj szybko pobiegnę. Mamy coś takiego jak materiał na blendę z przodu i te małe oczka, ponieważ tej blendy nam troszeczkę zostanie, naszym zdaniem bardzo dobrze będą wyglądały tutaj. Też kształt jest podobny i będzie to fajnie komponowało się tymi lampami. Także odkręćmy to, bierzmy się do roboty.
My God, I can't breathe, and I don't know why angels come
Dobrze, drodzy Państwo, ja zabieram się za rzecz, której szczerze nienawidzę, ale to będzie pewien test dla mnie. Będziemy oklejali tą oto część. Najpierw sobie to elegancko odtuściwszy. I teraz już naprawdę z dużym doświadczeniem podejdziemy do tego tematu. To mamy zasadniczo odtłuszczone, czyli teraz ustawmy to sobie tak, jak powinno być. Okej. No dobra.
Psikać ci to?
A możesz. Dobra.
Nie, kurwa, będzie dobrze. Dobrze, że to względnie płaskie.
No, dobra, te krawędzie to sobie już można tu... O. Ale dostało miodu. Tu przypierdziel. Dobra. No dobra, to dawaj teraz. Tu jeszcze troszeczkę ją pociągnijmy. Dobra, ja bym to zakładał, bez kombinacji. Dobrze, mili Państwo, jeżeli chodzi o aspekt światła wstecznego, jest on skończony. Wygląda to tak. Bardzo fajnie to wszystko tutaj siedzi. Bardzo poczciwa folia swoją drogą. A teraz jej poczciwość <laughs> będziemy sprawdzali na przedniej szybie, ponieważ tak jak tutaj operator będzie Wam prezentował, będziemy robili taką blendę przeciwsłoneczną z tego oto materiału. Także trzymajcie za nas wszystko, co możecie, żeby się udało, a my to dla Państwa będziemy relacjonować.
and they lead into the midnight sky. You only know how much you meant. You only
Dobra, walczymy, moi drodzy, z bąbelkami powietrza. Chociaż z tego, co nam się wydaje, to one też same z siebie mogą przy nagrzewaniu szyby czy przy słońcu też wyparują, bo ta folia jest taka, że jest porowata. Ta woda ma gdzie uciekać. Chyba że chuja się znamy i teraz pierdolę najgorsze głupoty na świecie.
know the time we spent.
A daj na chwilę.
Wiesz co, znikają te bąbelki, tylko ciężko powiedzieć, na ile to jest lepszy sposób. Mili Państwo, i w tym oto fantastycznym miejscu, w tej fantastycznej scenerii kończymy dzisiejszą przygodę z tuningowaniem i poprawianiem Lupo. Osobiście ja i osobiście operator jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jak to wszystko wyszło. To auto naprawdę dostaje kolejne życie. Widać, że on coraz bardziej chce jechać i że będzie się odpłacał. Więc co? To by było na tyle. Oczywiście plany są coraz, coraz to kolejne, coraz to większe, bo nie wszystko zdążyliśmy, między innymi szyb dzisiaj nie zrobiliśmy. Zrobimy to w kolejnym odcinku. A na razie to tyle. Do zobaczenia do kolejnej soboty. A teraz łapcie ogrywki tego wozu i na razie.
Humans, what have you learned? I was programmed to beat you.